Cześć, witajcie kochani, ja jestem Szymonix i właśnie przyszedłem po was, żeby nagrać kolejny odcinek na jakiejś nowej mapie do zwiedzania. Więc będziemy się dobrze bawili, natomiast ja muszę już znikać, wiecie jak to tam w pracy. Jeszcze się zobaczymy, nic się nie martwcie, za chwilę idziemy tam do mapy. Dzisiaj testujemy sobie mapę dość znaną, najpewniej z mojego trailera serii Kto to Łazik, bo pierwotnie tutaj miała się rozgrywać cała akcja. Tutaj dałem graffiti, żebyście się nie nudzili. Tutaj macie białe okno, żebyście podziwiali sztukę piękną. A tu macie drzwi, żebym tak szybko nie wyszedł. Tu macie też gramofon. Nie, nie wiem. Jakąś muzykę.
NANI?
Nie ważne. Ale wiecie, kochani, tak tu patrzę, to tu jest jakaś krew. Ja wiem, że to mocno tak słychać, jak ja to mówię. Znaczy ten, nie jak ja, tylko jak jest gra, no to to tak mocno słychać. Mnie pewnie najmniej słychać. Na moim... Chociaż nie, czekajcie, może da się to naprawić jakoś. Tutaj widzę, starają się mnie przestraszyć. To im niełatwo będzie. O, nóż i łom. To tu sobie zrobimy przerwę, kochani. No siema, jesteśmy już po przerwie i okazało się, że bardzo dobrze mnie o dziwo słychać. No tego to by się nikt nie spodziewał, prawda? No cóż, ja też się tego nie spodziewałem. Czekajcie, ja sobie włączę tutaj wiązkę Psychigana i dobra. Łoma, to bierzemy. Czekajcie, bo tu jakaś dziura czy coś. Nie, to chyba po prostu ktoś nie dopracował. My idziemy dalej. W każdym razie ten hotel ma jakiś taki klimat i otoczkę, taką nie tylko liminalną, która jest dość bardzo widoczna w Garry's Modzie i znana taka najbardziej właśnie w tym Garry's Modzie, w którym gramy teraz. Na GM Constructie też to widać. Kiedyś sobie omówimy tą mapę, ale to kiedyś. Idziemy na czwarte piętro. Idziemy, jedziemy. No i tak. Właśnie na tym hotelu miała się rozgrywać cała główna akcja Kto to Łazik. Mieliśmy szukać łazika owego i go omawiać. Ogólnie jak pamiętam tą mapę, jak ją jeszcze nagrywałem wtedy, co chciałem nagrać pierwszy odcinek, to ona była dość brudna. No nie tak jak teraz.
NANI?
Widzicie tamto okno? To ono było czystsze. Tam co się pojawili faceci. Tak? Właśnie ja widzę, że tu są te takie zjawiska dziwne.
No ale cóż, nie trzeba się bać, bo jakiejś krzywdy nie wyrządzą, jak na przykład Nextbot. A Nextbotów, no to wiecie, ja strasznie ich nie lubię, bo one niszczą cały fandom Garry's Moda. Więc kiepsko. Ja w ogóle jako Szymonix dobrze się czuję z tym wszystkim, że zacząłem nagrywać, bo to właśnie tak widać, że nawet takie osoby jak ja mają szansę na nagranie czegoś fajnego. Z Garry's Moda, no to fajne. Miniaturkę bardziej dzisiaj chyba będę tak obrabiał niż ten film cały. Tutaj pododaję coś w trakcie montażu. Pewnie napis gdzieś tu macie. No, to już był. Pewnie, tak zgaduję. Ja go teraz nie dodałem sobie. Aktualnie jesteśmy w Backroomsach. Tak, taka zmiana. Kiedyś jak jeszcze nie umiałem nagrywać, to zrobiłem... Skąd my przyszedliśmy? O, stąd. To zrobiłem taki dość amatorski film. Za chwilę wam go coś zremake'uję.
Miksuje dla was DJ Tenga Knaga.
Ja pier...
Wracając do tematu, ogólnie to nie pamiętam w sumie jaki był temat, o czym mówiłem, ale chyba po prostu o tym trailerze pierwszym. Bo ogólnie myślałem, że zrobię taką mega super serię, ale te pierwsze odcinki wychodziły tak, że nie umiałem zrobić nawet kamerki. Tak, żeby była normalna. I z telefonu nagrywałem, o krew, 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 no to niedobrze. Pewnie was to ciekawi, czy ja się nie boję horrorów. Nie, nie często. Może kiedyś nagramy z Stefanem jakiś horror, ale raczej wątpię, bo on strasznie nie lubi. Jego to nudzi i w ogóle. Natomiast ja bardzo chętnie. Już się zgubiłem. Tak działają te backroomsy. Zgubisz się po 5 minutach i nie wiesz, co masz robić. Czasami sam wyświetlam, czasami. Uhuhuhu. O! O! Gdzieś nas teleportowało, ja myślałem, że to taka ściana. Ja tam dałem spray, chciałem zobaczyć, czy czegoś tam nie ma, a tu było coś jednak. Tu mamy jakieś restaurację czy coś. Dla jednej osoby z mafii. Wiecie, jak to na przykład było w GTA Vice City, co tam Tony Forelli, jakoś tak, miał właśnie taką podobną. W ogóle to miejsce jak w cutscenkach zawsze mnie przerażało, bo tam z tyłu był taki gość powieszony na haku.
Się zgubiliśmy. Nie wiem, gdzie jest wyjście. O, tu jest coś. To skaczemy. Uuu, luksus. Ja to zdjęcie z Vice City z cutscenki pierwszej w ogóle chyba wam dałem tam. Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak. Tu w ogóle jak z obrazu miejsce. Patrzcie, jakie... Dosłownie, jakby ktoś skopiował obraz i tu wkleił. Nawet to miejsce, ten parapet, taki kawałek parapetu jest jak z obrazu. No właśnie, obraz. To rzeczywiście z obrazu jest. Michael Jackson jakiś siedział. Nie wiem, nie znam się. Też kiedyś robiłem TikToka, pamiętam to. Tylko nie pamiętam, żeby to było przezroczyste. Tu był jako barman, jako typ osób, jako taka typ, jaki typ osoby, co rozdaje po prostu, jak w tej grze, co się dawało kieliszki i w ogóle. Mam takusie. O! No i zepsułem wam niespodziankę. Chciałem sprawdzić, czy coś nie... O, drzwi się otworzyły. Może ja otwierałem? Nie wiem, nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Bo znam świetną sztuczkę na to. My sobie gdzieś tutaj idziemy, idziemy, idziemy. Otwieramy. Zamykamy. Cofamy się. Wezmę łoma. Idziemy, idziemy, idziemy. Czekajcie. Nie, nie ma już drugi raz tych czarnych postaci. No to faktycznie ja to chyba po prostu otwierałem. No cóż, jakoś tak wyszło. Tym razem pójdziemy sobie schodami, żeby było szybciej. Otwórzcie te drzwi. No i tak, no to chyba na tyle z tego odcinka, bo mam strasznie dużo tych klipów jeszcze do zmontowania, ludzie. A odcinek pewnie i tak będzie mega krótki czy coś, nie wiem, wy to już widzicie, a ja nie. Na koniec może se przetestujemy jakąś bombę, żeby wam się nie nudziło, tak. Żeby ten odcinek nie był taki nudny, to pod koniec, czyli teraz damy bombę. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Odpalamy za chwilę, za 3, 2, 1. No cóż, jakoś tak wyszło, że bomba eksplodowała. Znaczy bomba to była rakieta. Ja wam obiecywałem bombę. To może faktycznie jeszcze dogram tą bombę. Żeby nie było, że was tu wkręcam. Jaką by tu wam wziąć? A dajmy sobie tą. Jakąś taką wielką na zakończenie, z impetem. Najpierw trzeba byłoby odbezpieczyć. Ale wstyd.
Promieniowanie, wszystko tu się pali, ludzie. No dobra, to ja idę do tego czarnego miejsca, gdzie zaczynaliśmy już. No kochani, to chyba na tyle z tego odcinka. Więc dajcie suba, lajka, inaczej też mówiąc. No po prostu wiecie, co macie robić. A ja już spadam, bo mamy ciepły letni majowy dzień. Poniedziałek. Do szkoły nie trzeba. A mój brat musiał wstać, więc super jest. No to ja już spadam, moje misiaczki. Jak to się zamyka? Sergiej! Jak to się zamyka?